Podcast Beer Talks, witamy bardzo serdecznie. Odcinek numer jedenaście, ja się nazywam Maciej Tyczyński, a z drugiej strony Piotrek Podsiadły.
Czyli nic mi nie, nie pozwolisz powiedzieć, tak?
Nie, w tym odcinek właśnie przed rozpoczęciem tutaj po prostu doszło do kłótni, do wymiany zdań, powiedziałbym nawet z takich wirtualnych ciosów. I ja poważnie się zastanawiam, czy już nie założyć takiej indywidualnej działalności artystycznej, bo po prostu duety już mnie męczą, dochodzę do wniosku.
Dobrze, zobaczymy, czy sobie poradzisz, Maciek, sam. Słuchajcie, od odcinka dwunastego będzie Beer Talks jeden, tam szukajcie mnie <laughs> i Beer Talks.
Albo, albo nie, jeden będzie beer, a drugi będzie talks. O, żebyśmy, dzielimy się po, porówno, po połowie.
Dobrze, ja będę Beer. Dobra, słuchajcie, w najlepszym podcaście świata dzisiaj będziemy rozmawiać o beczkach.
Beczkach.
I nie będzie to bynajmniej program Zapytaj Beczkę, nie będzie to też...
O.
Nie, nie mogłem sobie y, odpuścić tego jakże śmiesznego żartu. E, tylko będziemy rozmawiać o leżakowaniu w beczkach, ostatnio tak bardzo modnym.
Pytanie graniczne, otwierające odcinek to, czy wystarczy e, wrzucić każde lepsze piwo do beczki i magicznie, z...
Albo nawet nie lepsze czasami.
albo nawet nie lepsze, czyli czy wystarczy wrzucić piwo do beczki i można, prawda, z, um, no, zakasać rękawy i powiedzieć, o, dobra robota, poklepać się po plecach?
No właśnie, i odtrąbić sukces, fanfary, że słuchajcie, mamy takie super piwo, y, B A, normalnie. <laughs> Tak, nad tym będziemy rozprawiać. Bo dlaczego? Właśnie z tego powodu, że jest to takie popularne, jest tych piw y, tak dużo. Właściwie, no jeszcze myślę, że nie, ale tak powoli czekam, aż dojdziemy do tego etapu jak z I P A, czyli o Jezu, znowu kolejne piwo leżakowane w beczce.
<laughs> Ja tam w sumie, ja tam w sumie nie miałbym, nie miałbym za, bar- za bardzo nic przeciwko, <laughs> ale...
<laughs> Chociaż, chociaż o to, o to może być trudno. No ale właśnie, szczególnie kiedy wchodzi, pojawiały się pierwsze, czyli pierwsze wersje Artezana Chateau w beczkach, czy...
Jest, trzeba przyznać, jest szaleństwo. W Stanach na przykład znalazłem, że jest, są w ogóle festiwale dedykowane tylko piwom leżakowanym w beczkach.
Mhm. Tak, też, też się tym podjarałem, bodajże w Illinois, tak?
W Chicago, tak.
Festiwal,
Um, festiwal o wdzięcznej, wdzięcznym skrócie F O B A B, czyli Festival of Barrel Aged Beers.
tak, Festival of Barrel Aged Beers.
Wow, chyba nawet powiedzieliśmy to um, synchronicznie.
No właśnie. Więc jest hype na to, ale czy, czy to naprawdę jest...
Tak, i jeszcze słyszałem w ogóle, że dochodzi już do sytuacji, kiedy są po prostu bitwy o beczki w Stanach, czyli po prostu browary są normalnie aukcje, są, e, prawda, jakaś tam mała, prawda, rodzinna destylarnia ma jakąś beczkę po, prawda, bourbonie z gdzieś tam zatopionego w Titaniku, znalezione parę dni wcześniej i teraz sprzedają to browarom i po prostu chodzą za zawrotne ceny.
No dlaczegożby nie?
Trudno w sumie znaleźć ceny. Udało ci się w ogóle znaleźć cenę takiej beczki? Bo ja szukałem i...
Znaczy szczerze mówiąc nie szukałem, bo jakoś tak aż wybitnie mnie to nie interesowało, ale <laughs> no to widać tutaj dwa różne podejścia.
A. Ja od tego zacząłem.
Em, Ja szukałem, wiesz, wierszy o beczkach, piosenek o beczkach, e, różnych takich.
Po, poetycko podszedłeś do tematu.
Dokładnie. Nie, ale już y, bardziej, bardziej do rzeczy.
Dobrze.
Czy, takie pytanie też graniczne właśnie, czy każde piwo, załóżmy, że mamy piwo i wkładamy je do beczki, masz wersję w beczce i bez beczki. <laughs> Bez beki.
No.
I czy ten bezbek będzie zawsze gorszy w pewnym sensie od tej wersji beczkowej?
No.
To znaczy, czy będzie mniej urywał tyłek, zakładając, że to w beczce się nie zakazi, bo wiadomo, w beczkach są brety i tak dalej, może się skwasić i w ogóle.
Nie wiem, trudno powiedzieć. No na razie z mojego doświadczenia wynika dosyć jednoznacznie, że wersje beczkowe zwykle robią e, większe wrażenie. No.
No właśnie, no ja myślę, to znaczy nie miałem zbyt dużej okazji pić tych samych piw y, w wersji bez, y, nieleżakowanej w beczce i <laughs> leżakowanej.
<laughs> Rozumiem, że chcesz uniknąć stwierdzenia bez beczki.
No już, <laughs> już, już raz użyłem i chcę, chcę już y, obyć się dalej bez.
No.
Ale piłem natomiast takie, które, w których czułem, że akurat to leżakowanie w beczce się nie udało. To znaczy nie wiem, jaki był, e, a, jakby, jaki był efekt bez tej beczki. Może również to piwo by...
Przykłady, proszę pana, konkrety, proszę tutaj.
Przykłady to były piwa bodajże z Birbanta leżakowane w beczkach. E, chyba nawet piliśmy razem w beczkę po whisky. Był taki ris w beczce po whisky, wydaje mi się.
Nie kojarzę. Ja wiem, że...
A może. No w każdym razie była taka alkoholowość, no chociaż nie wiem, czy to była kwestia, może sam ris był alkoholowy, ale jednak to była taka, wydaje mi się, taka <laughs> chamska, mówiąc w cudzysłowie, że raczej to było właśnie z tej beczki i to było takie przez to nieułożone strasznie piwo.
Um,
Wcale nie było fajnych nut właśnie drewna i tak dalej, tylko alkohol.
ja pamiętam, że jeszcze... No tych konkretnie nie kojarzę, ale mi się z kolei przypomniało teraz, e, pamiętasz z Pinty, piliśmy to piwo, jak ono się nazywało? Takie nie, nie, niepok- niepokonany, nie...
A, y, nie, nie. No rozumiem, nie ustresan? Nie. <laughs>
Nieustraszony? Nie, jak to co tam było? Niepokorny?
Nie zbit? Nie po...
No coś, coś w tym stylu. W sensie to tak, to też tam było z jakimś um, dużą ilością.
<laughs> Tak. Ale ono było chyba z wiórami bodajże.
Tak, ale pamiętam, że ono...
Czy mi akurat bardzo smakowało.
Nie, ja pamiętam, że było spoko, ale był, generalnie spora krytyka była chyba też właśnie, że przegięte z kolei ta beczka, tak? Że w ogóle...
No tak, ale o, o tym, o, myślę, że o y, kwestii beczki W S, y, wióry y, albo inne tam substytuty to jeszcze za chwilę. Na razie właśnie, właśnie o tym.
No.
No więc właśnie, czyli czy to jest takie y, panaceum na niekoniecznie dobre piwo albo na zrobienie super piwa, że wrzucamy do beczki i ten. Czyli wynika z tego, że w sumie jest.
Panaceum, panaceum chyba nie, na pewno jest doskonałym zabiegiem logistyczno-marketingowym.
Mhm.
Logistyczno dlatego, że no jednak, kurde, jak się przelewa piwo z leżaka do beczki, no to mamy leżak do wykorzystania na coś innego. A jak wiemy,
No fakt, ale musimy też zakupić tę beczkę jednak.
no zgadza się. Powiem szczerze, że w ogóle to było takie trochę moje odkrycie, jak tak czytałem trochę właśnie o przygotowaniu do tego odcinka, bo przed, tak mi się wydawało troszeczkę um, pochopnie, wydawało mi się właśnie, że to jest takie, w sumie to jest taka oczywista wygrana dla browaru, tak, bo um, w sumie nieważne jakie piwa do końca zrobią, um, jeżeli dostaną...
Mhm. No właśnie nad tym, nad tym chciałem podyskutować, nie?
No właśnie, tak, tak mi się wydawało w sumie przed, przed, przed tym, jak zacząłem czytać trochę o tym, że no w sumie jakie tam piwo by nie było, było nie było, nie było, to wystarczy dostać dobrą beczkę, wrzucić do beczki na pół roku czy coś takiego, sprzedać dwa razy drożej. W sumie efekt, no nawet jeżeli nie będzie rewelacyjny, to prawdopodobnie będzie zadowalający, bo jednak te nuty beczki są bardzo przyjemne, póki co są jakby właśnie często przykryją wady.
Często przykryją wady, bo jednak to jest aromat dosyć mocno dominujący.
Plus jeżeli w większości te piwa wrzucane do beczek są dosyć ciężkie, więc jakby leżakowanie raczej tylko im na dobre wychodzi.
Ym, tak, więc no rzeczywiście, jeśli mielibyśmy je leżakować w tych tankach, to, to to trochę zajmie, a tak to leżakujemy w tych beczkach, gdzie i tak normalnego piwa nie leżakujemy, to rzeczywiście plus.
Tak. Więc możemy wrzucić jakieś lżejsze sobie w tym czasie um, do leżaka i sprzedać na bieżąco.
E,
Więc wydawało mi się, że to jest generalnie taki, takie trochę no, idealne rozwiązanie do browaru. Tak wręcz, że zacząłem jakiś, jakąś teorią spiskową się zastanawiać, kto tak naprawdę stoi za tym popularnością beczek.
mhm.
Czy to są konsumenci, czy to są browary. Ha!
I do czego doszedłeś?
Do, doszedłem do tego, że wcale chyba aż tak, z, tak wesoło i złoto nie jest, jak mi się wydawało.
No tak, y, ja też tak poczytałem, no i co wynika? Wynika z tego, że na przykład mamy dużo teraz piw w beczkach po bourbonie. A to dlaczego?
No.
No dlatego, że są przepisy mówiące, że bourbon, e, musi być leżakowany zawsze w jednej beczce i tej beczki do ponownego, ponownego leżakowania bourbona już użyć nie możemy, czyli ona i tak jest, y, do, no do sprzedania, do sprzedania najczęściej, bo raczej za darmo nie oddają.
A to nie wiedziałem tego.
E, I w tym, w tych beczkach są często leżakowane albo jakieś whisky już takie, ym, nie z obostrzone takimi przepisami, czyli jakieś powiedzmy szkockie, no tutaj nie znam się tak super na whisky, no ale po prostu jakieś inne, które nie mają, e, tego tej nazwy bourbon, albo właśnie piwa, bo przecież właśnie w tych beczkach po bourbonie i, i dlatego też, to taki troszeczkę mój wniosek, ale wydaje mi się, że chyba słuszny, dlatego te piwa leżakowane w beczkach po bourbonie mają tą nutę wanilii taką wyraźną, która pochodzi z dębiny, który zawiera właśnie wanilinę, bo ta beczka jest jak gdyby stosunkowo najświeższa.
Mhm. No. No.
To znaczy, rozumiesz, ma większy jest walor tej beczki, to znaczy tego drewna, chociaż rzeczywiście nuty bourbonu też są, niż w beczce, w której powiedzmy kilkanaście razy było whisky czy wino, które ma już bardziej, tutaj nacisk będzie położony na nuty tego alkoholu, który w niej był.
Mhm.
No?
Okej. Nie, nie, nie myślałem o tym.
Przekonałem cię? No to tak. Food for thought.
E, to, to, to za ile ta beczka?
<laughs>
Nie. Em, ciekawe. Em, znaczy, mi, mi się całe ten takie jakby właśnie przekonanie, że to jest taka trochę uniwersalna wygrana dla browaru, rozmyła w tym po prostu, jak zacząłem trochę czytać e, o tym, że troszeczkę jest jednak pierdzielenia się z tymi beczkami. W sensie to nie jest taki, to nie jest taki materiał, że właśnie a kupuję, wleję piwo, zapomnę na pół roku i e, prawda, potem sprzedam dwa razy drożej.
Nie, no pewnie.
Jest, e, jak zacząłem czytać, ile to jest właśnie, że w jakiś to, właśnie w jakich to wa-
No. Ale podaj jakieś konkrety, oprócz tego, że zacząłeś czytać, Maciek.
No nie, ale wiesz, no właśnie
Cieszymy się, że należysz do tych trzydziestu ośmiu procent Polaków, którzy czytają, ale chociaż ze zrozumieniem.
temperatura, wilgotność, em, natlenienie, em, wi-
No tak, i plus y, wszystkie właśnie te dzikie bakterie i inne rzeczy, które
tak, ryzyko, że jakby nie jest to takie do końca, transport, dokładnie, przechowywanie, no jest po prostu, jest w tym trochę zabawy, plus jeszcze czytałem na jakimś forum em, tych e, piwowarów domowych w Stanach, jak właśnie e, była gruba dyskusja na temat tego, em, czy właśnie, bo też e, na przykład w Stanach, nie wiem, czy w Polsce jest, są do dostania w ogóle, ale w Stanach na przykład już destylarnie robią też jakby przerabiają duże beczki po bourbonie, na przykład na takie małe beczułki właśnie dla piwowarów domowych.
transport. Mhm. Aha, ale tę beczkę już zużytą przerabiają.
Tak, tak, e, już tą zużytą przerabiają na, e, wiesz, czyli możesz mieć taką mini wersję takiej beczki prawdziwej z, z, po brandy czy tam po bourbonie, nie?
Okej, no brzmi to... Wow, ciekawe, to musi być dopiero drogie.
No. Ale, ale właśnie e, czytałem dyskusję na tym forum i po prostu ludzie, bardzo dużo ludzi mówi, że po prostu to jest bardzo duże ryzyko, tak?
<laughs>
To jest
Mam za sucho w domu i mi się rozeschła, tak, albo
tak, i też em, mówią właśnie o tym, że przez to, że em, ta beczka jest w jakiś tam inna, inny sposób, czy tam e, przez to, że ona jest właśnie na świeżo z, z, e, zrobiona, czy z, z, jak to się mówi, zbita?
zrobiona, aha.
Zbija się beczki?
No tak, tak, tak.
Nie wiem.
to ona przez to więcej będzie przepuszczała powietrza, jest więcej, większa, większe ryzyko, że się może rozszczelnić.
Tak, tak.
No generalnie dyskusje w nieskończoność.
To znaczy gdzieś w ogóle wyczytałem, że jakby beczki z założenia przepuszczają to powietrze, każda, to znaczy niezależnie.
Tak, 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 tak.
I to jest jakby w pewnym sensie też no i wada, i zaleta, bo piwo, e, wiemy, że są te nuty takiego pozytywnego utlenienia, które się ujawnią właśnie w przypadku tych piw mocniejszych, które najczęściej są leżakowane właśnie w beczkach, no ale też może być to wada, jeśli, jeśli to będzie albo słabsze piwo, albo jak nam się utleni jakoś niekorzystnie.
Mhm. Mhm.
No właśnie, ale też tak się zacząłem zastanawiać i szukać, bo właściwie z tego co wiem, no na polskim rynku to w ogóle to jest sto procent, a na światowym, amerykańskim szczególnie to też bardzo trudno. No bo zauważ, że wszystkie piwa są leżakowane w beczkach już po czymś, tak? Po jakimś innym trunku. A pra- praktycznie, no w Polsce, Polsce nie ma, a za granicą też jak poszukałem takich piw jest bardzo, bardzo mało, które są leżakowane w świeżej beczce. Takiej świeżo zrobionej.
Okej.
No i tak zacząłem, zacząłem,
W sumie nie pomyślałem o tym, ale wydawało mi się, że to po prostu walory czysto.
znaczy no wiesz, walor czysto, mm, właśnie dokopałem się do fajnego artykułu, jakby wywiad powiedzmy taka, mm, jak to powiedzieć, pewnie to było na zasadzie, że wysłali pytania <laughs> mailem i były odpowiedzi, bo po prostu odpowiadają piwowarzy tych najbardziej znanych, czy tam, no, browarów rzemieślniczych w Stanach.
Yy, No.
No i tam na takie kilka pytań dotyczących leżakowania w beczkach. No i czy używają tych świeżych, czy, czy właśnie używanych wcześniej. No i tam większość, że oczywiście, że tych używanych, no bo ciekawsze walory smakowe, no oczywiście, że ciekawsze, no że
No to właśnie ja, ja, tak, ja tak myślałem, że właśnie o to, o to, o to głównie chodziło.
tak, znaczy na pewno jest to, to, to nie jest taki argument zupełnie, znaczy jest argument istotny, no ale że właśnie te walory, no ale tak nie wszyscy tak przyznali, ale część przyznała, że no, a po drugie beczki świeże są za drogie po prostu.
Serio?
No tak, bo no tak jak ci mówiłem, no beczka świeża jak robisz jakby na zamówienie, musisz ją ściągnąć, robią ją dla ciebie, no to rzeczywiście to jest bardzo duży koszt, no to są, to są drogie, to są drogie, to nie są tanie rzeczy.
A. No.
A natomiast w sytuacji, kiedy dajmy na to jakaś destylarnia bourbonu i tak tą beczkę musi zbyć, no to naturalne, że będzie tańsze. No a zresztą nawet na logikę rzeczy używane <laughs> są tańsze od nowych.
No rozumiem, rozumiem. Nie, nie pomyślałem o tym zupełnie.
No. A druga rzecz, no to kiedyś, no wiadomo, historycznie piwo w ogóle leżakowane było w beczkach
No, zgadza się. Dębowych w ogóle też historycznie chyba, nie?
dębowych.
Głównie.
Znaczy nadal w dębowych się leżakuje, no dąb jest właściwie w zdecydowanej większości to jest to, jest to drewno, tam różne rodzaje tego dębu, podobno pol-, polski jest też dobry, nie wiem.
No rozumiem. Proszę.
No ale jakby są dwie, dwie rzeczy, bo można było leżakować właśnie w czystej takiej beczce, naprawdę czystej, ale często też do piwa tą beczkę od środka albo osmołowywano, albo jakimś woskiem zabezpieczano i tak dalej, żeby właśnie to piwo nie miało kontaktu bezpośrednio z drewnem, nie miało opcji się zakazić.
Mhm. A, tak, tak. To, to... Mhm.
To też troszeczkę tam No, dezynfekcja wiadomo. No i co, tylko wtedy nie mamy efektu beczki.
No rozumiem. Właśnie też, też mi się przypomniało, że właśnie w tej dyskusji też właśnie poruszali ten temat, że...
E, więc tutaj
Em,
beczki, no tam do niektórych tam destylatów właśnie są opalane, tak, też od środka.
a, okej. No bo wydaje mi się, że po prostu to chodzi...
A w przypadku piwa to zazwyczaj nie wystarczało, bo są, bo piwo jest za słabsze, tak? W przypadku mocniejszych trunków to ten alkohol jednak konserwuje. A w przypadku piwa...
No bo, bo chyba chodzi tutaj, żeby jakkolwiek zabezpieczyć się, prawda? Żeby...
Tak, tak. No więc
No bo jednak taka świeża beczka to naprawdę to może być siedlisko wszystkiego, nie?
tutaj, to znaczy tak, świeża beczka, właśnie się zastanawiałem, dlaczego jest tak mało w tych, ale no świeża po prostu, yy, po pierwsze, poza tym, że jest droga, po drugie to by było ryzykowne, a jak chcemy już, jak już kupujemy tą beczkę, no brety możemy kupić, same brety możemy kupić taniej niż brety w beczce, <laughs> tak?
Korników. No rozumiem. No i myślę, że bret, takie brety to to jest y, najlepsze, co można w takiej beczce <laughs> dostać w sumie.
E, no dokładnie. E, no ale właśnie i tutaj y, takie pytanie troszeczkę, żeby nie było, że się monologi tworzą, ale się tak zastanawiałem, bo to jest takie coś, co mi tak podświadomie może troszeczkę przeszkadza.
Um,
Zastanawiałem się, jak to nazwać i, i, i e, jak to w słowa ubrać, ale właśnie taka, jak to powiedzieć, taka troszeczkę ukazywanie podrzędnej roli tego piwa, piwa jako takiego, to znaczy, że okej, piwo jest super, ris jest super, ale tak naprawdę dobry to będzie, jak go włożymy do beczki po jakimś innym trunku. Rozumiesz, że no, piwo jest spoko, ale takie naprawdę, żeby było dobre, <laughs> to musimy do niego albo wpieprzyć w beczce, w beczkę po winie, albo po whisky i tak dalej i wtedy dopiero będzie super.
hmm, okej. Hmm.
I zawsze właśnie...
Dlatego, dlatego zawsze się zastanawiałem, jak oni to na konkursach rozwiązują. Um, bo no kurczę, jednak porównywać piwa w tym samym stylu, na przykład risy leżakowane w beczkach i nie leżakowane w beczce, no to, to mi się wydaje lekko absurdalne, nie?
No tak, tak, dwa różne światy.
Więc wydaje mi się, że zwykle są robione inne kategorie, podkategorie jakby do leżakowanych w beczce.
Mm, mhm.
No, co też pokazuje, jak właśnie bardzo duży wpływ ta, ta, ta beczka ma na... E, ciekawe w ogóle, ile razy użyjemy słowa beczka w tym odcinku. E,
Nie wiem, może jest jakiś yy, becz kalkulator.
<laughs> em, więc wiesz, na pewno ma bardzo duży wpływ. I, i coś w tym jest, że faktycznie jak się tak nad tym zastanowić, to to może oznaczać, że no nie wiem, że tak umniejsza trochę rolę jakości piwa, że o to, do tego zmierzasz?
No bo rozumiesz, jakoś raczej się nie słyszy o tym, żeby ktoś leżakował, zresztą wtedy jakby to miało być w, w, nie wiem, whisky w beczce po piwie. No chyba, że takiej z ponownego recyklingu, znaczy była po whisky, jest po piwie i znowu dajemy w to whisky, no.
Mi się wydaje... Hmm, w sumie ciężko mi powiedzieć, z czego to wynika, bo kompletnie nie...
No lambiki, lambiki są leżakowane w takich beczkach dedykowanych, znaczy, o Jezu, straszne słowo, no w beczkach właśnie tworzonych, ale to są beczki najczęściej, tutaj ta rola No w ogóle lambik jest bardzo specyficznym stylem, tak?
nie, nie.
Bo po pierwsze używamy starego chmielu, a po drugie tych starych beczek, gdzie tutaj właściwie nie przechodzi już no drewno, znaczy nuty, nuty właśnie z drewna, tylko bardziej chodzi o te wyhodowane tam szczepy dzikich bakterii, dzikich drożdży.
Tak, tak, tak.
Więc to jest w ten sposób.
No okej. No to, no, no, no właśnie, a
No ale też nie słyszałem chyba, żeby ktoś leżakował jakiś inny trunek w beczkach po lambiku, no nie sądzę.
no nie wiem, w sumie ciekawe byłoby usłyszeć od kogoś, em, kto się tym zajmuje i jakby handluje takimi beczkami czy coś takiego. Em, no dobra, a teraz poruszmy temat beczka kontra em, wiórki.
Płatki albo, albo tam kostki jeszcze też się, to w Polsce chyba rzadziej, ale generalnie to się używa też kostek takich.
Mhm.
I no cóż, jakby właśnie a propos trochę nawiązując do tego, co powiedzieliśmy, no to widzę ten plus, że w przypadku wiór czy takich kostek, no to jakby bardziej, zdecydowanie łatwiejszym zadaniem jest, bo zazwyczaj one są yy, nie po jakimś trunku, tylko właśnie samo drewno, jakoś tam opalone w różny, w różny, w różny sposób tam, yy, z różną mocą przypalone.
Świeże drewno. Mhm. No na pewno pod kątem, pod kątem,
No więc tutaj mamy taki plus, że, że będą bardziej te nuty drewna niż tego trunku jakiegoś.
pod kątem e, piwowarstwa domowego, no to w ogóle chyba bez, bez dyskusji jest, że po prostu.
No tak, no na pewno jest to duże ułatwienie, po pierwsze logistyczne, no pod każdym względem.
Mm. Tak, pod każdym, naprawdę.
No ale jednak czyta się i, i jednak czuć to w, w tych piwach, których się, które się pije, że no to jednak nie jest to samo. Są super piwa.
Tak mówisz, że nie, nie piłeś e, piwa k- z. em,
Znaczy piłem piwa, które były bardzo, ale chociaż też właśnie nie wiem, na ile to jest, bo, bo nie piłem piwa leżakowanego w beczce właśnie nowej, tylko zawsze po jakimś trunku, więc nie wiem, na ile to jest kwestia gorszości, jakby mm, gorszości?
Mhm.
Kurde, czego?
<laughs>
Dlatego, że płatki dają gorsze efekty niż tego, że po prostu zazwyczaj w tych innych piwach to tak naprawdę robotę robił ten alkohol, w sensie te nuty, wiesz.
Ja się, ja się też teraz tak zastanawiam, że tak pod czysto takim pragmatycznym, jakby, że zastanawiam się po prostu, czy leżakowanie piwa z wiórami przez tak długi czas porównywalne do tego, co można w beczce, bo na przykład e, widziałem jakieś takie informacje, że niektóre browary to aż do dwudziestu czterech miesięcy w tych beczkach trzymają te piwa.
Tak, tak, no a tak standardem wydaje się nawet yy, rok po prostu, tak? To jest taki standard.
Tak, tak. No i ja się zastanawiam, jakoś nie wyobrażam sobie, żeby dało się z jakąkolwiek ilością wiórku, wiórów, jakby, no że te wióry przez dwanaście miesięcy wydaje mi się, że tracą najzwyczajniej w świecie całe to swoje, em, to co miały oddać, to oddają szybciej, tak mi się wydaje, nie?
Mm, no chyba tak, no jednak to jest mniej, mniejsza w pewnym sensie powierzchnia. Nie wiem, szczerze mówiąc, czy da się to jakoś tam policzyć, ile, ile muszę wsypać wiórów, żeby był efekt, jakbym tą samą ilość piwa wtoczył do beczki.
Mm.
Na pewno się jakoś da.
Myślę, że to jest, e, ja myślę, że to jest e, pytanie godne, prawda, Czesława Dziewa-, Dziełaka, który pewnie uwarzył czterdzieści warek, czterdzieści warek w każdy inny procent, e, prawda, em, beczek i z innego opalania i tak dalej, i później, prawda, porównuje sobie.
Chociaż to jest... No myślę, myślę, że on to ma opracowane do perfekcji. <laughs>
Tak, tak mi się wydaje.
Tak, to zdecydowanie. No ale też może jest, chociaż wątpię, no bo na przykład w przypadku chmielu, tak, mamy troszeczkę tą zależność że między szyszkami a granulatem chmielowym, no że granulat jest bardziej wydajny, bo jakby większa powierzchnia ma kontakt z piwem tego granulatu niż w przypadku szyszek, no to może tutaj, chociaż tutaj myślę, że to troszeczkę chyba jednak może na odwrót działać, nie?
Mhm. Nie wiem, właśnie trudno, trudno mi powiedzieć i też
W sensie wióry szybciej oddadzą i już po prostu będą wypłukane z tego.
mm, zgadza się. No na pewno cały czas też jeszcze trzeba dodać o całym tym właśnie aspekcie marketingowo takim, prawda, tworzenia historii, no bo no, nie było chyba ciebie też na festiwalu, kiedy doktor Brew otworzył swojego Risa, czy tam Barley Wine bezpośrednio z beczki.
No tak, no efekt otwierania beczki i lania z beczki jest kosmiczny.
No w Polsce, szczególnie w Polsce. Właśnie jeszcze tak się zastanawiam nad tym, że jest to o tyle ciekawe, że w Polsce się zrobi na to taki boom, że kurczę, jak tak myślę, to te wszystkie te beczki praktycznie muszą być importowane. No ja nie wiem, czy jest jakaś w ogóle polska destylarnia whisky czy bourbonu.
No jasne. Nie wiem, chyba nie sądzę. <laughs> Znaczy nie sądzę, żeby któraś robiła swoje beczki, to na pewno nie. Może któraś importuje beczki, ale nie wiem, czy... No nie słyszałem, żeby ktoś wykorzystywał beczki od polskiego jakiegoś producenta czy coś.
No chyba, no chyba, że prawda, żubrówka palona jest jakoś nie wiadomo gdzie leżakowana, no.
<laughs> Tak.
No bo, no bo skąd ten kolor z, z Risa?
Czy w ogóle, przepraszam bardzo, no przecież wi- wiadomo nie od dziś, przecież mamy piwo dębowe, które oczywiście, że jest leżakowane w beczkach, no proszę cię.
Nie, nie wiem w sumie. Jezu, jak, jak mogłem zapomnieć w ogóle prekursorzy, prawda, leżakowania.
Dokładnie.
Zanim jeszcze, zanim jeszcze ktokolwiek o tym pomyślał. I jeszcze w jakich cenach, dodajmy. Kurczę.
Właśnie. I, a tutaj zdzierają, ech.
Powinniśmy powiedzieć, teraz przerwa, przerwa na małą wiadomość sponsorowaną.
Skandal. <laughs> Tak naprawdę właśnie, słuchajcie, dobrze zrobiliśmy tą kryptoreklamę? Do, dobrze to zrobiliśmy?
Nikt, nikt się tego, nikt się nie zorientuje, słuchaj, nikt się nie zorientuje.
Przyznajcie. Się tego nie spodziewał. Dobra, czy ty masz jeszcze jakieś, jak to powiedzieć?
Podsumowania, przechodzimy do podsumowań.
No, myślę, że powoli można.
Nie, w sumie
Można by się oczywiście jeszcze rozwodzić nad tym, który, które beczki po czym dają najfajniejsze rezultaty, ale myślę, że to jest, to jest dosyć indywidualna kwestia. Chociaż taka teoria, że wiadomo, no, beczki po winie jednak raczej do piw kwaśnych, a beczki po whisky tam bourbonach i rumach to...
nie wiem, chciałbym, chciałbym, żebyśmy mogli wysłać jakąś taką super kontrowersyjną teorię typu o, taki jest, prawda, hype na te beczki, nie wiadomo co, ale tak naprawdę to jest nic szczególnego. No ale prawda jest taka, że no, no kurde, no, no, no robią robotę, no co...
No, no tak. Chociaż no mam tą taką właśnie barierę taką, że, że niby się to piwo tak wyswobodziło z wiesz, że nie jest to uznawa-, nie jest uznawane za podrzędny trunek względem wina na przykład, ale jednak w pewnym sensie tak zupełnie jakby z drugiej strony wychodzi, na, na drugiej, na drugim krańcu tego, <laughs> tej, tej piwnej rewolucji wychodzi jednak, że a musimy jednak wrócić do tego, że jednak co whisky to whisky, co bourbon to bourbon i dopiero...
No. A, rozumiem, że, że to cię, to cię boli, tak?
Tak, trochę mnie to kłuje.
A, okej. E, a chcesz jeszcze powiedzieć o tym e, whisky z piwa? Czy, e,
A, no to jest taki ciekawy, uboczny, yy, nie wiem, efekt czego? I naszych poszukiwań do odcinka i robienia yy, <laughs> piw leżakowanych w beczkach. No jak ro-, robić to...
myślałem, że powiesz e, i robienia, robienia wszystkiego, żeby tylko nie uczyć się do sesji.
A, to też.
<laughs>
E, ale no nie, jest to, e, oczywiście robi się nie tylko whisky, bo znaliśmy, że whisky, ale też robi się destylaty, e, z piwa różne, które nie są zwane whisky, bo po prostu chyba potem nie, niekoniecznie muszą być leżakowane w beczce, no to wtedy nie mamy whisky. E, ale wydaje się to całkiem ciekawym. W domu też można by <laughs> spróbować, oczywiście, chyba nielegalne.
Tak?
E, no destylowanie to już nie.
Nie, chyba... Nie? A...
Robienie piwa <laughs> no to jak bimber.
Nie, mi się wydawało... A, okej.
E, więc, ale jak piwo nie wyjdzie, pff, znaczy jeśli się nie, jeśli nie wyjdzie, ale nie będzie kwachem, to dlaczego nie?
Eee.
Nie, no myślę, że ciekawy też. E, nie piłem nigdy żadnego, ale myślę, że może być...
A przedestylowane, przedestylowane kwaśne piwo, słuchaj.
E, no myślę, że to wyjdzie coś strasznego.
Chyba, chyba tutaj wchodzimy w jakieś zakazane strefy piwowarstwa powoli.
Tak. E, no nie wiem, my raczej, ja raczej aż tak mnie nie korci, kurde, żeby nabywać beczkę do domu i leżakować e, swoje piwa. <laughs> Płatki muszą wystarczyć.
Nie, właśnie serio, o ile, o ile właśnie jeszcze jak zaczą- zaczynałem o tym czytać, to tak sobie myślałem, wow, ale byłoby super, to po prostu im więcej o tym czytałem, to takie wow, jeżeli...
Tyle rzeczy przy robieniu samego piwa może pójść nie tak, <laughs> że dokładanie do tego kolejnego elementu y, losowego dla nas zdecydowanie, to już byłoby za dużo.
Dokładnie. Tak.
<laughs>
<laughs> Tak mi się wydaje. No więc co, dajcie znać oczywiście, zawsze zachęcamy do y, dzielenia się opiniami na temat piw w beczkach, na temat beczek, y, jakie było najlepsze piwo.
Piwie,
A właśnie, a jakie było najlepsze piwo leżakowane w beczce, które kojarzysz teraz, które piłeś?
hmm, no wiesz, y, piłem raczej polskie jednak w przeważającej większości, więc z tych, które piłem, to ten barley wine od doktorów leżakowany w beczce po bourbonie był naprawdę super.
Mhm.
Mam cały czas niewypitego samca alfa. <laughs> Też podobno, podobno dobry, no to.
Au. Trzeba będzie spróbować. Ja, ja tak w sumie sobie nie mogę teraz.
O, chociaż no super było też Oladu, yy, czyli ten, yy, chyba od ciebie nawet dostałem, prawda?
Uuu.
Z Harvey Stone'a, leżakowany w beczce po, po tej szesnasto czy osiemnastoletniej whisky, to też było naprawdę.
No możliwe, możliwe, no.
Chociaż tam było, te, te nuty whisky były dla mnie można troszeczkę zbyt intensywne.
Serio? A.
Tak było po bandzie.
Okej. Um, I w takim, takim torfowym wydaniu, czy w takim alkoholowym?
A ty? W takim, takim torfowym, ale tak, no ja lubię generalnie torf, chociaż to było jakiś czas temu, może wtedy jeszcze nie lubiłem.
Okej. Właśnie powiem szczerze, że nie za bardzo mogę sobie teraz przypomnieć e, jakiegoś takiego najlepszego, który piłem. Właśnie, bo przez to, że zwykle się pojawiają wersje tych takich super piw, potem po jakimś roku coś się okazuje, wow, słuchajcie, a w ogóle to mamy to piwo, pamiętacie, ro- rok temu, to mamy teraz w beczce.
To tak. <laughs>
Um, to jakby właśnie nigdy, jakby nie mogę sobie przypomnieć, które piłem i były leżakowane w beczkach, a które nie.
Które to było.
Ale um, także jak, jakby teraz sobie nie mogę przypomnieć za bardzo. Um, ale może potem na, do, dopiszemy w opisie odcinka czy coś takiego. Nie. Albo i nie.
Not, not so important.
Nie, nie, nie wydaje mi się. Także dziękujemy bardzo za uwagę.
To by było tyle na dzisiaj. Komentujcie, lubcie i w ogóle słuchajcie przede wszystkim.
Do usłyszenia.
Cześć.